dwadzieścia lat. Tyle trwała najdłuższa wojna w historii Stanów Zjednoczonych. Afganistan to surowy kraj gór, pustyń i wiosek, gdzie czas dosłownie stanął w miejscu. Na horyzoncie widać tylko skały i pył, ale ten niegościnny krajobraz szybko zamienił się w pułapkę bez wyjścia. Dlaczego ta ziemia stała się cmentarzyskiem imperiów? Mapa sugeruje jedynie trudny teren, ale to determinacja lokalnych bojowników okazała się barierą nie do przebicia. jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku zmienił zasady gry. Atak na World Trade Center był sygnałem do działania. Waszyngton nie zwlekał. Decyzja zapadła natychmiast. Inwazja. Cel był prosty – zniszczyć talibów i rozbić Al-Kaidę. Na nagraniach archiwalnych widać ciężkie samoloty transportowe lądujące w tumanach kurzu. Żołnierze wyładowują sprzęt. Ich ruchy są pewne, a morale wysokie. Wszyscy wierzyli, że misja będzie krótka i zdecydowana. Błyskawiczne uderzenie, eliminacja wroga i powrót do domu. Generałowie obiecywali szybki sukces. Na pierwszy rzut oka to była standardowa operacja antyterrorystyczna, ale w rzeczywistości armia wchodziła w sam środek krwawej wojny partyzanckiej. Rzeczywistość zweryfikowała plany niemal natychmiast. Zamiast szybkiego zwycięstwa konflikt rozciągnął się na dwie dekady. Patrole wpadały w zasadzki w wąskich wąwozach. Improwizowane ładunki wybuchowe niszczyły opancerzone pojazdy na drogach, które nie istniały na mapach. Słychać komunikaty radiowe, wezwania o wsparcie medyczne i raporty o ofiarach. To nie była krótka interwencja. To było dwadzieścia lat krwi, strat i bólu. Pustynia pochłonęła tysiące marzeń. siódmego października dwa tysiące pierwszego roku. Nie minął nawet miesiąc od zamachów na World Trade Center, gdy machina wojenna ruszyła. Stany Zjednoczone rozpoczęły operację Trwała Wolność. Cel był precyzyjny – obalić władzę talibów i zniszczyć bezpieczne przystanie Al-Kaidy. Tego ranka niebo nad Afganistanem wypełnił huk. To był dźwięk nadlatujących amerykańskich myśliwców, bombowców i pocisków manewrujących. Dlaczego uderzenie było tak zmasowane? Chodziło o paraliż decyzyjny wroga. Pierwsza fala uderzyła w obozy szkoleniowe, centra łączności i budynki rządowe. Na nagraniach z tamtego dnia widać słupy dymu unoszące się nad kluczowymi miastami. Ale wojny nie wygrywa się samym lotnictwem. Równolegle z nalotami granice przekroczyli oficerowie C I A i jednostki sił specjalnych. Działali po cichu. Nawiązali kontakt z Sojuszem Północnym. To lokalni bojownicy, którzy od lat stawiali opór reżimowi. Teraz zyskali potężne wsparcie. Razem zaczęli wypierać talibów z ich twierdzy. Amerykanie byli elitą, ale działali w terenie, którego nie znali. Operowali w bardzo małych zespołach. Przedzierali się przez góry i pustynie bez map turystycznych. Wielu z nich niosło ciężkie torby. W środku nie było amunicji, lecz gotówka. Dolary służyły do opłacania lokalnych watażków za lojalność. Inni żołnierze wsiedli na konie, galopując ramię w ramię z afgańskimi bojownikami. Na pierwszy rzut oka błyskawiczne zwycięstwo technologiczne, ale w rzeczywistości wróg po prostu się cofnął.
Początkowo struktury talibów posypały się jak domek z kart. Kluczowe miasta, Kabul, Kandahar, Herat, upadły szybciej niż ktokolwiek zakładał. Bojownicy porzucali posterunki. Kamera rejestruje porzucone czołgi na poboczach i magazyny pełne broni. Talibowie zostawili sprzęt i zniknęli. Amerykańscy żołnierze uwierzyli, że misja zakończy się w kilka miesięcy. W U S A panowało przekonanie o szybkim triumfie. Ale to był dopiero początek. Talibowie nie przestali istnieć. Unikali bezpośrednich starć, bo wiedzieli, że nie mają szans z lotnictwem. Wycofali się w góry Tora Bora, ukryli się na pustyniach południa i przekroczyli granicę z Pakistanem. Tam, z dala od kamer, planowali długą, wyczerpującą walkę. Zrezygnowali z regularnej armii na rzecz partyzantki, wtopili się w wioski. Wykorzystali głębokie jaskinie jako naturalne bunkry. dwa tysiące drugi rok przyniósł brutalną weryfikację. Wojna weszła w nowy, krwawy etap. W surowych górach Bakti i Khost patrole zaczęły wpadać w śmiertelne zasadzki. Talibowie wykazali się niesamowitą cierpliwością. Czekali godzinami na graniach, przykryci kocami, z bronią ukrytą pod skałami. Obserwowali każdy ruch. Uczyli się tras amerykańskich patroli. Wiedzieli, w którym miejscu konwój nie ma gdzie uciec. Gdy żołnierze wjeżdżali w wąskie przełęcze, cisza pękała. Huk granatników i serie z karabinów maszynowych spadały na nich z góry. Nie było miejsca na manewr, nie było odwrotu. Najbardziej dramatyczny przykład nadszedł w marcu dwa tysiące drugiego roku. Operacja Anaconda. To miała być jedna z pierwszych dużych ofensyw lądowych, mająca na celu zmiażdżenie niedobitków w dolinie Shahikot. Wojska koalicji weszły do doliny, wierząc, że otoczyły wroga. Stało się inaczej. Weszli prosto w pułapkę. Ponad tysiąc bojowników talibów i Al-Kaidy okopało się w jaskiniach i umocnionych pozycjach wysoko na zboczach. Amerykanie znaleźli się w krzyżowym ogniu. Bitwa trwała ponad dwa tygodnie i była niezwykle zacięta. W kadrze widać chaos. Żołnierze przygwożdżeni do ziemi, szukający jakiejkolwiek osłony. Przeciwnik strzelał z ukrytych bunkrów. Moździerze biły echem po całej dolinie. Amerykańskie śmigłowce, które próbowały dostarczyć posiłki, trafiały pod zmasowany ostrzał z broni maszynowej. Linie zaopatrzenia zostały odcięte. Drogi stały się zbyt niebezpieczne. Sytuację pogarszała pogoda. Gęsty śnieg i mgła zamieniły góry w śmiertelny labirynt. Zginęło ośmiu amerykańskich żołnierzy. Wielu zostało rannych. Straty ponieśli też sojusznicy z innych krajów. W tej dolinie iluzja łatwej wojny ostatecznie upadła. Rok dwa tysiące czwarty. To wtedy zasady gry uległy zmianie. Talibowie zmodyfikowali taktykę, która zdefiniowała ten konflikt na lata. Zaczęli masowo stosować improwizowane ładunki wybuchowe, w skrócie I E D.
Na pierwszy rzut oka amatorskie konstrukcje ze złomu, ale w rzeczywistości broń o zabójczej skuteczności. Bojownicy dysponowali minimalnym budżetem. Używali podstawowych materiałów. Mimo to potrafili zatrzymać najnowocześniejsze armie świata. Ładunki zakopywano pod zakurzonymi afgańskimi drogami, maskowano je w stertach kamieni, ukrywano w plastikowych kanistrach po paliwie. Czasem wykorzystywano nawet truchła zwierząt leżące przy trasie. Jak działał mechanizm detonacji? System był prosty do bólu. Pod ziemią ciągnęły się cienkie przewody prowadzące do obserwatora na wzgórzu. W innych przypadkach wystarczyła płyta naciskowa. Jeden nieostrożny ruch koła zamykał obwód. Żołnierze nie mieli szans na reakcję. Sekundę wcześniej w pojeździe trwały żarty i rozmowy. Chwilę później huk rozrywanego metalu. Eksplozja zamieniała wóz w kulę ognia, wyrzucając w powietrze stal i pył. Na nagraniach z kamer przemysłowych widać, tuman kurzu całkowicie pochłania konwój. Prowincje Kandahar i Helmand stały się strefami śmierci. To tam serce rebelii biło najmocniej. Konwoje przemieszczające się przez wioski lub otwarte autostrady płonęły niemal codziennie. Humvee, podstawowe pojazdy tamtego okresu, okazały się śmiertelną pułapką. Były budowane z myślą o szybkości, nie o przetrwaniu. Płaskie podwozie nie odbijało fali uderzeniowej. Cienki pancerz pękał. Gdy I E D eksplodował pod kołami, odłamki przebijały podłogę i drzwi. Masakrowały załogę w ułamku sekundy. Sytuacja wymagała natychmiastowej reakcji. Pentagon zrozumiał skalę zagrożenia. Do produkcji w trybie pilnym weszły cięższe pojazdy znane jako M R A P, odporne na miny, chronione przed zasadzkami. Ich kadłub w kształcie litery V miał jedno zadanie – rozproszyć siłę wybuchu na boki, z dala od kabiny. Uratowały tysiące istnień. Ale to nie był koniec problemów. Wyścig zbrojeń trwał. Talibowie zaczęli konstruować gigantyczne bomby. Niektóre ładunki były tak potężne, że wielotonowe pojazdy wylatywały w powietrze. W materiałach dowodowych widać wraki mrapów leżące do góry kołami. Siła eksplozji przewracała pancerne wozy, uwięziwszy żołnierzy w środku, często w płomieniach. Patrol stał się koszmarem. Żołnierze opisywali paraliżujący terror podczas jazdy. Każdy kamień na drodze budził podejrzenia, każda sterta piachu, nawet foliowa torba poruszana wiatrem mogła ukrywać śmierć. Nazywano to śmiercią z przypadku. Żadne szkolenie nie przygotowywało na taką losowość. Wojna stała się loterią. dwa tysiące szósty rok. To wtedy terror przybrał nową twarz. Talibowie przestali walczyć konwencjonalnie. Zaczęli kopiować najbrutalniejsze metody sprawdzone wcześniej w Iraku. Najgroźniejszym narzędziem stał się zamachowiec samobójca.
Dlaczego pancerz okazał się bezużyteczny? Żadna stal ani szkolenie nie zatrzymają człowieka, który chce zginąć, byle tylko zabić. Pojazdy wypełnione materiałami wybuchowymi stały się pociskami. Kierowcy nie hamowali. Wbijali się w amerykańskie konwoje z maksymalną prędkością. Słychać pisk opon i uderzenie. Potem następuje detonacja. Fala uderzeniowa niszczyła opancerzone wozy, rozrzucając płonący metal po całej drodze. Ale to był dopiero początek. Do gry weszły motocykle. Małe, szybkie i zwrotne. Manewrowały w gęstym ruchu ulicznym, podjeżdżały pod same punkty kontrolne i eksplodowały w ułamku sekundy. Zagrożenie czaiło się wszędzie. Nawet piesi stali się bronią. Mężczyźni w cywilnych ubraniach spacerowali po targowiskach. Wyglądali normalnie, ale pod luźnymi tunikami ukrywali pasy szachida. Wtapiali się w tłum aż do ostatniej chwili. Na nagraniu z monitoringu widać błysk, dym i upadające postacie. Ta nowa fala ataków wymusiła zmianę myślenia. Amerykańscy żołnierze żyli w stanie permanentnej paranoi. Każda twarz stała się pytaniem. Na pierwszy rzut oka rolnik niosący drewno na opał, ale w rzeczywistości kurier transportujący ładunki wybuchowe. Dziecko biegnące w stronę patrolu mogło chcieć cukierka, albo mogło zostać wysłane, by odwrócić uwagę przed atakiem moździerzowym. Granica między cywilem a wrogiem przestała istnieć. Talibowie poszli krok dalej. Zaczęli używać żywych tarcz, ukrywali się w gęsto zaludnionych wioskach, otwierali ogień z domów, w których mieszkały całe rodziny. To była zimna kalkulacja. Wiedzieli, że Amerykanie zawahają się przed oddaniem strzału, widząc kobiety w oknach. W kadrze kamery termowizyjnej widać sylwetki. Strzelec z karabinem klęczy obok dwójki dzieci. To nie była tylko walka o przetrwanie. To była taktyka zamiany litości w słabość. Żołnierze wspominali paraliżujące poczucie winy. Musieli podejmować decyzje w ułamku sekundy. Jeden błąd mógł oznaczać śmierć niewinnych ludzi, ale chwila wahania mogła kosztować życie całego oddziału. Wojna stała się pułapką bez wyjścia. trzynastego lipca dwa tysiące ósmego roku. O tej dacie żaden żołnierz stacjonujący w Afganistanie nie zapomni. Latem tamtego roku grupa amerykańskich żołnierzy wkroczyła do małej górskiej wioski Wanat. Znajdowała się ona w prowincji Nuristan, tuż przy granicy z Pakistanem. Cel misji był jasny – zbudować nowy posterunek i odciąć szlaki zaopatrzeniowe talibów. Dlaczego wybrano to miejsce? Na mapie Wanat wyglądał na strategiczny punkt kontrolny, ale teren okazał się śmiertelną pułapką. Placówkę otaczały strome wzgórza i gęste drzewa. Żołnierze od pierwszej chwili czuli na plecach wzrok niewidzialnego wroga. Każdy ich ruch na dnie doliny był widoczny z góry jak na dłoni. Wiedzieli, że są odsłonięci, mimo to rozpoczęli pracę. Na pierwszy rzut oka rutynowa misja inżynieryjna, ale w rzeczywistości wystawienie celu na strzelnicy. Tuż przed świtem cisza w dolinie pękła.
Nie było strzałów ostrzegawczych, był tylko nagły, ogłuszający chaos. Ponad dwustu bojowników talibskich rozpoczęło zmasowany atak na nowy posterunek. Uderzyli ze wszystkich stron jednocześnie. Zajęli pozycję na grzbietach górskich, zyskując przewagę wysokości. Na nagraniach z tego dnia słychać. Huk wystrzałów zlewa się w jeden nieprzerwany dźwięk. Napastnicy zasypali bazę ogniem z karabinów maszynowych, moździerzy i granatników przeciwpancernych. Amerykanie znaleźli się w potrzasku. Ich baza była gotowa tylko częściowo. Worki z piaskiem nie sięgały wystarczająco wysoko, systemy obronne nie były jeszcze w pełni sprawne. To nie była zwykła potyczka, to była egzekucja. Walka natychmiast stała się chaotyczna i brutalna. Żołnierze chwytali za każdą dostępną broń, by odeprzeć falę uderzeniową. Niektórzy strzelali z płytkich, ledwo wykopanych rowów. Inni bronili się z małych budynków, które pod ostrzałem rakietowym zamieniały się w gruzowiska. Pył i dym ograniczały widoczność do zera. W kadrze kamery przemysłowej widać sylwetki biegnące w pyle i eksplozje rozrywające ziemię wewnątrz obozu. Talibowie podchodzili coraz bliżej. Zacieśniali pętle wokół obrońców. W niektórych sektorach walka toczyła się na dystansie zaledwie kilku metrów. Słychać było krzyki rannych i komendy zagłuszane przez wybuchy granatów. Bitwa trwała wiele godzin. Amerykanie mieli przeciwko sobie przeważające siły wroga. Ich pozycje obronne upadały jedna po drugiej. Brakowało amunicji. Dopiero wtedy nadleciały śmigłowce ze wsparciem. Ogień z powietrza zmusił napastników do odwrotu, ale straty były już nieodwracalne. Dziewięciu amerykańskich żołnierzy nie żyło, dwudziestu siedmiu odniosło rany. Lekarze polowi pracowali w kałużach krwi na betonowej podłodze. Część żołnierzy zginęła od strzałów z bliskiej odległości. Walczyli do ostatniego momentu, próbując utrzymać swoje pozycje. Nie oddali broni, dopóki żyli. Był to jeden z najtragiczniejszych ataków na siły amerykańskie w trakcie całej wojny. Talibowie udowodnili coś, czego obawiało się dowództwo, że są w stanie przenieść walkę bezpośrednio do amerykańskich baz i zadać potężny cios. Wanat stał się symbolem błędu opłaconego krwią. Pięćdziesięciu czterech amerykańskich żołnierzy. Tylko tylu broniło placówki Combat Outpost Keating w prowincji Nuristan. Był październik dwa tysiące dziewiątego roku. Baza leżała na samym dnie głębokiej doliny. Zewsząd otaczały ją strome, skaliste szczyty. Lokalizacja sprawiała, że obrona tego miejsca graniczyła z niemożliwością. Przeciwnik mógł prowadzić ogień z góry, mając obrońców jak na dłoni. Na pierwszy rzut oka strategiczny punkt obserwacyjny, ale w rzeczywistości śmiertelna pułapka bez wyjścia. Załoga czuła to od dawna. Każdy dzień był oczekiwaniem na wyrok. trzeciego października wczesnym rankiem obawy stały się faktem. Ponad trzystu talibskich bojowników przypuściło zmasowany szturm. Zajęli pozycje na grzbietach górskich wokół bazy. Lunął ogień z karabinów maszynowych. Pociski moździerzowe i rakiety uderzały w budynki z chirurgiczną precyzją.
Wybuchły pożary. Płomienie trawiły kolejne baraki, a zaparkowane pojazdy eksplodowały, rozsypując odłamki po całym placu. Łączność została zerwana w pierwszych minutach walki. Żołnierze znaleźli się pod krzyżowym ogniem. Nie było chwili na oddech, nie było gdzie się schować. Na nagraniu z kamery hełmowej widać, gęsty dym zasłania widok, a ręce żołnierza gorączkowo zmieniają magazynek. Dlaczego napastnicy zyskali taką przewagę? Znali teren lepiej niż ktokolwiek inny, ale amunicja obrońców jeszcze się nie skończyła. Sytuacja szybko stała się krytyczna. Talibowie przerwali zewnętrzne linie obrony, wdarli się na teren placówki. Dystans zmalał do kilku metrów. To nie była już wymiana ognia, to była brutalna walka w zwarciu. Żołnierze wiedzieli jedno: jeśli padną, baza zostanie przejęta, a nikt nie przeżyje. Walczyli o każdy metr spalonej ziemi. Bitwa trwała godzinami. Wezwano wsparcie lotnicze. Helikoptery bojowe i myśliwce krążyły nad doliną, ale góry utrudniały celowanie. Piloci nie widzieli wrogów ukrytych w szczelinach skalnych. W kadrze zgliszcza posterunku i czarne szkielety spalonych Humvee. Combat Outpost Keating został niemal całkowicie zniszczony. Niedługo po bitwie dowództwo podjęło decyzję o całkowitym porzuceniu placówki. Pozostało tylko pytanie, dlaczego w ogóle zbudowano bazę w tak beznadziejnym miejscu. Talibowie zamienili ten skrawek Afganistanu w szachownicę krwi. Rok dwa tysiące dziesiąty. Zaufanie stało się śmiertelną pułapką. Kiedy amerykańskie wojsko rozpoczęło szkolenie afgańskich żołnierzy i policjantów, plan wydawał się solidny. Celem było przekazanie odpowiedzialności za bezpieczeństwo kraju w ręce lokalnych sił. Amerykanie żyli ramię w ramię z rekrutami. Dzielili baraki, jedli te same racje żywnościowe, wspólnie trenowali, uczyli ich obsługi karabinów, patrolowania terenu i planowania misji bojowych. Na nagraniach szkoleniowych widać, amerykański instruktor kładzie dłoń na ramieniu Afgańczyka, korygując jego postawę strzelecką. Dlaczego ta współpraca zamieniła się w koszmar? Talibowie zrozumieli, że nie muszą atakować frontalnie. Zamiast walczyć z czołgami Abrams, postanowili uderzyć od środka. Rebelianci zmienili taktykę. Zaczęli wysyłać swoich bojowników lub lojalnych sympatyków prosto do punktów werbunkowych. Ci ludzie zakładali mundury afgańskiej armii, pobierali tę samą broń, trenowali pod okiem Amerykanów, czekali tylko na odpowiedni moment. Na pierwszy rzut oka oddany sojusznik gotowy do walki o kraj. Ale w rzeczywistości uzbrojony zamachowiec wewnątrz bazy. Mechanizm był prosty i brutalny. Kiedy instruktor odwracał się plecami, uczeń otwierał ogień. W latach dwa tysiące dziesiąty i dwa tysiące dwunasty ataki typu Green on Blue stały się codziennością. Termin ten oznaczał atak sojusznika na sojusznika. Stał się jednym z najbardziej przerażających zagrożeń całej misji. Ale statystyki to tylko część prawdy. Liczby rosły lawinowo. Tylko w sierpniu dwa tysiące dwunastego roku zginęło w ten sposób piętnastu Amerykanów. W raporcie z miejsca zdarzenia widać łuski na podłodze stołówki, przewrócone krzesła, niedojedzone posiłki. To nie była zwykła wymiana ognia, to była egzekucja z bliskiej odległości.
Żołnierze, którzy chwilę wcześniej żartowali ze swoimi podopiecznymi, ginęli w ułamku sekundy. Poczucie zdrady paraliżowało morale. Nie było żadnych ostrzeżeń. Czasem napastnikiem był wieloletni infiltrator talibów, innym razem zwykły rekrut zradykalizowany po cichu w trakcie służby. Często powodem był szantaż. Rebelianci grozili śmiercią rodzinom policjantów, jeśli ci nie zabiją Amerykanina. Motywacja nie miała znaczenia, liczył się skutek. Kamera monitoringu w bazie rejestruje, amerykańscy żołnierze przestają zdejmować kamizelki kuloodporne nawet w strefach relaksu. Amerykanie zrozumieli, że nie mogą ufać nikomu, nawet ludziom stojącym metr od nich. Procedury bezpieczeństwa zaostrzono drastycznie. Żołnierze zaczęli nosić broń wszędzie, do łazienki, na stołówkę, na siłownię. Nawet śpiąc trzymali odbezpieczone karabiny przy łóżkach. Wspólne spotkania i narady przestały przypominać partnerstwo. Atmosfera gęstniała. Każdy ruch afgańskiego sojusznika budził podejrzenia. Bazy, które miały być oazą bezpieczeństwa, stały się strefą najwyższego ryzyka. Sojusz pękł. trzydzieści osiem ofiar śmiertelnych w jedną noc. Tyle kosztował jeden celny strzał w prowincji Wardak. Śmigłowiec transportowy Chinook przecinał afgańskie niebo pod osłoną ciemności. Na pokładzie znajdowały się siły specjalne. Lecieli, by wesprzeć oddział lądowy, który wpadł w zasadzkę i toczył ciężką wymianę ognia. Maszyna zbliżała się już do strefy lądowania. Warkot wirników zagłuszał wszystko inne. Nagle z mroku wyłonił się błysk. Bojownicy talibscy ukryci w terenie wystrzelili pocisk z granatnika przeciwpancernego. Trafienie było bezpośrednie. Dźwięk eksplozji rozszedł się po dolinie. Śmigłowiec runął na ziemię i w ciągu kilku sekund zmienił się w płonący wrak. Szans na ratunek nie było. Dlaczego ta katastrofa wstrząsnęła Pentagonem bardziej niż inne? Ponieważ na pokładzie nie było zwykłych żołnierzy. Zginęła elita. Wśród trzydziestu zabitych Amerykanów znajdowało się dwudziestu dwóch komandosów Navy SEALs. Wielu z nich służyło w legendarnym Team Six. To ta sama jednostka, która zaledwie trzy miesiące wcześniej przeprowadziła udany szturm na kryjówkę Osamy Bin Ladena. Oprócz nich życie straciło siedmiu afgańskich żołnierzy i tłumacz. Był to pojedynczy, najtragiczniejszy dzień dla sił amerykańskich w całej historii tej wojny. Ale to był dopiero początek medialnej burzy. Talibowie natychmiast ogłosili sukces. Na pierwszy rzut oka chaotyczny atak w górach, ale w rzeczywistości precyzyjnie wykorzystane narzędzie propagandowe. Na nagraniach udostępnionych przez bojowników widać szczątki maszyny. Przekaz był jasny. Nikt nie jest bezpieczny, nawet Team Six nie jest nietykalny. Śmierć Bin Ladena nie złamała oporu wroga. Ten atak miał zainspirować nowych rekrutów do walki. W Stanach Zjednoczonych wiadomość wywołała szok. Telefony w domach wojskowych rodzin zaczęły dzwonić. Płacz matek i żon niósł się po całym kraju. Ci ludzie uchodzili za najsilniejszych i najodważniejszych, a jednak zginęli w jednej chwili.
Opinia publiczna zaczęła zadawać niewygodne pytania. Dlaczego po dekadzie walk wciąż ginie tylu ludzi? Rok wcześniej, w dwa tysiące dziesiątym roku, prezydent Obama podjął decyzję o wysłaniu trzydziestu tysięcy dodatkowych żołnierzy. Wierzono, że to będzie punkt zwrotny. Plan zakładał ofensywę w głąb bastionów talibów. Przewaga liczebna miała zmiażdżyć opór i pozwolić afgańskim siłom przejąć kontrolę. Rzeczywistość okazała się jednak znacznie ciemniejsza. Walki, które nastąpiły po zwiększeniu kontyngentu, należały do najintensywniejszych w całej wojnie. W raportach wywiadowczych widać było rosnącą liczbę incydentów. Rok dwa tysiące dziesiąty przyniósł śmierć prawie pięciuset amerykańskich żołnierzy. W kolejnym roku zginęło ponad czterystu. Te dwa lata stały się najkrwawszym okresem interwencji w Afganistanie. Szpitale polowe pracowały bez przerwy. Tysiące żołnierzy odniosło rany. Wielu wracało do domu bez kończyn, okaleczonych przez improwizowane ładunki wybuchowe ukryte przy drogach. W kadrze kronik filmowych z tamtego okresu widać tylko jedno. Rzędy trumien przykrytych flagami na płycie lotniska. Tak wyglądała cena strategii, która miała przynieść pokój. Tysiące weteranów wróciło do domu bez kończyn. To była cena za patrolowanie dróg naszpikowanych improwizowanymi ładunkami wybuchowymi. Czy zwiększenie liczby wojsk przyniosło obiecane zwycięstwo? Generałowie zapewniali, że tak, ale rzeczywistość na froncie wyglądała inaczej. Amerykańskie patrole zdobywały teren za dnia, ale noc należała do talibów. Kamery na hełmach żołnierzy rejestrują ten schemat. W pełnym słońcu idą przez wioskę, panuje spokój. Po zmroku na noktowizji widać błyski wystrzałów z tych samych budynków. Żołnierze byli wyczerpani. Każdy krok na piaszczystej drodze mógł być ostatnim. Słychać było tylko ciężki oddech i pisk wykrywaczy metalu. Dla wielu z nich ta wojna stała się absurdem. Walczyli w kółko o te same skrzyżowania, bez widocznego końca. Do roku dwa tysiące dwunastego frustracja w szeregach osiągnęła punkt krytyczny. Żołnierze zadawali pytania. Czy te ofiary cokolwiek zmieniają? Wróg wydawał się nieskończony jak hydra, której odrastają głowy. Każdy sukces taktyczny był chwilowy. Ale to był dopiero początek problemów. W roku dwa tysiące trzynastym rozpoczęto wielki proces wycofywania wojsk. Bazy i małe posterunki, budowane latami przez inżynierów, przekazywano afgańskiej armii i policji. Na pierwszy rzut oka planowe przekazanie odpowiedzialności, ale w rzeczywistości oddawanie terenu bez walki. W dokumentach wszystko wyglądało na postęp. Jednak talibowie nigdy nie odeszli. Czekali tylko, aż amerykańskie konwoje znikną za horyzontem. Gdy tylko jeden obszar został oczyszczony, bojownicy wracali, gdy tylko Amerykanie ruszali dalej. Dla żołnierzy, którzy zostali na miejscu, zaczęła się niekończąca pętla. Wracały wspomnienia z poprzednich lat. Walczyli w tych samych dolinach i wioskach, które zdobywali ich koledzy rok wcześniej. Miasto zabezpieczone w dwa tysiące czternastym roku kosztem ciężkich strat, po kilku miesiącach znów było pod kontrolą rebeliantów.
Czasem wystarczył rok, by wszystko wróciło do punktu wyjścia. Wojna utknęła, nie było widać mety. Odpowiedzialność miały przejąć afgańskie siły bezpieczeństwa. Nie dały rady. Jednostki były źle zaopatrzone i niedoszkolone. Widać to na raportach logistycznych. Brakowało amunicji, paliwa i butów. Korupcja trawiła ich szeregi. Część żołnierzy i policjantów dezerterowała, zabierając broń. Inni potajemnie współpracowali z wrogiem, przekazując informacje o ruchach sojuszników. Amerykanie byli wściekli. Widzieli, jak ich poświęcenie idzie na marne w chwili, gdy opuszczali bramę bazy. Do roku dwa tysiące szesnastego siły U S A przeszły głównie do roli wsparcia. Szkolenie Afgańczyków, precyzyjne naloty, rajdy sił specjalnych w środku nocy. Ale straty w ludziach nie zniknęły. Każdy patrol niósł to samo ryzyko, co na początku inwazji. Miny pułapki, zasadzki, nagły ogień z ukrycia. W kadrze widać startujące śmigłowce ewakuacyjne. Zabierają rannych i zabitych. Śmierć dosięgała zarówno Amerykanów, jak i ich afgańskich sojuszników. Spirala przemocy kręciła się dalej. Trzynastu martwych żołnierzy. Tyle kosztowały ostatnie godziny amerykańskiej obecności w Afganistanie. Lato dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Po dwudziestu latach wojny Stany Zjednoczone zarządziły ostateczny odwrót. Bazy wojskowe zamykano jedna po drugiej. Tysiące ton sprzętu niszczono lub wywożono. Ostatnia misja nie polegała na walce z wrogiem. Polegała na wyciągnięciu z piekła własnych obywateli i afgańskich sojuszników. Jaki był cel? Uratować jak najwięcej ludzi, zanim kraj całkowicie upadnie. Ale czas działał na niekorzyść armii. Lotnisko w Kabulu stało się jedynym punktem ewakuacji. Każdego dnia tysiące zdesperowanych cywilów napierało na betonowe ogrodzenia. W powietrzu wisiał gryzący pył i zapach spalin z silników odrzutowych. Ścisk był tak duży, że ludzie mdleli z gorąca, przyciśnięci do metalowych bram. Żołnierze na murach próbowali zapanować nad chaosem. Mieli broń gotową do strzału, obserwowali tłum, szukając zagrożenia. piętnastego sierpnia talibowie wkroczyli do Kabulu. Opór rządowy nie istniał. Miasto upadło w kilka godzin. Lotnisko stało się oblężoną twierdzą. Było jedyną drogą ucieczki. Amerykanie i siły sojusznicze pracowali dwadzieścia cztery godziny na dobę. Maszyny startowały i lądowały bez przerwy. To był największy most powietrzny w historii U S A. Na pierwszy rzut oka chaotyczna ewakuacja cywilów, ale w rzeczywistości operacja wojskowa najwyższego ryzyka w strefie wroga. Niebezpieczeństwo czaiło się wszędzie. Ale talibowie nie byli jedynym zagrożeniem. Do gry weszło ISIS-K. Lokalna gałąź państwa islamskiego chciała udowodnić swoją siłę. Zobaczyli w tłumie pod lotniskiem idealny cel. Wielkie skupisko ludzi, brak możliwości ucieczki, symbol upadku zachodniej potęgi. dwudziestego szóstego sierpnia doszło do tragedii. Abbey Gate. To w tym miejscu amerykańscy Marines przeszukiwali cywilów przed wejściem na płytę lotniska. Zamachowiec samobójca wmieszał się w gęsty tłum. Nie wzbudził podejrzeń.
Podszedł wystarczająco blisko. Na nagraniach z monitoringu nie widać momentu podejścia. Widać tylko nagły, oślepiający błysk i gwałtowną chmurę dymu. Eksplozja była potężna. Rozerwała kamizelki kuloodporne i ciała. Fala uderzeniowa powaliła wszystkich w promieniu kilkudziesięciu metrów. W jednej sekundzie zginęło trzynastu amerykańskich wojskowych, jedenastu Marines, jeden sanitariusz marynarki, jeden żołnierz wojsk lądowych. Obok nich na asfalcie leżało ponad stu siedemdziesięciu afgańskich cywilów. Ludzi, którzy minutę wcześniej mieli nadzieję na nowe życie. W kadrze widać chaos. Żołnierze wynoszą rannych kolegów na plecach, słychać krzyki wzywające medyków. To nie był zwykły atak. To był brutalny cios w sam koniec najdłuższej wojny Ameryki. Ostatni rozdział konfliktu został zapieczętowany krwią. Ewakuacja trwała dalej, ale atmosfera się zmieniła. Żołnierze ładowali uchodźców na pokłady transportowców ze świadomością, że ich koledzy wrócą do domu w trumnach. Rodziny w U S A, które czekały na powrót synów i córek, otrzymały tragiczne wiadomości. Przeżyli lata misji. Zginęli w ostatnich dniach odwrotu. Co to? Ostatni samolot oderwał się od pasa startowego w nocy. Wojna się skończyła.